Wydawnictwo Portal Games przejmuje odcinek. Jak co tydzień witajcie w topce najbardziej wyczekiwanych polskich premier gier planszowych przez użytkowników portalu Planszeo. Przypomnijmy sobie topkę z zeszłego tygodnia. Na miejscu piątym Pax Renaissance. Miejsce czwarte to Cyberpunk Gangi Night City. Miejsce trzecie gra Septima. Miejsce drugie Era Innowacji. Oraz miejsce pierwsze Nieśmiertelny Heroes trzy. W tym odcinku mamy dwie nowości, jeden powrót na listę oraz dwie gry okupują te same pozycje co tydzień temu. Zostaw suba z dzwonkiem, aby nie przegapić kolejnych zestawień. Krótkie intro i zaczynamy. Pax Renaissance już po premierze także nie wróci na pewno na listę. Jeżeli ktoś z Was chce jeszcze kupić ten tytuł, to miejcie na uwadze, że cały nakład u wydawcy już się wyczerpał. Na miejscu piątym nowość, gra Spicy z polską edycją od Portal Games, a cena tej gry to zaledwie trzydzieści pięć złotych. Co tu dużo mówić, jeżeli lubisz gry z prostymi zasadami, w których trzeba nagminnie blefować, to jest to tytuł dla Ciebie. Mateusz S. Prosta gra karciana, w której schodzisz z kart na ręku, rzucając je na środek i deklarując wartość i kolor karty, a druga osoba może sprawdzić, czy nie blefujesz. Możesz zagrać w ten sposób zwykłymi kartami od dwójek do dziesiątek. Banalna w złym znaczeniu tego słowa, nie jest to coś, co mógłbym polecić. Ocena B G G siedem przecinek dwa, a zdobyła cztery tysiące pięćset głosów. Na miejscu czwartym nowość, gra Voidfall od Portal Games. Cena polskiej edycji, tak samo jak i premiera, są jeszcze nieznane, ale angielską edycję znajdzie się w sklepach już za około pięćset złotych. Jest to gra typu cztery iks, która cechuje się napięciem, interakcją z graczami, zarządzaniem zasobami, trudnymi decyzjami i rozgrywką przy minimalnej losowości, typową dla ekonomicznej gry euro. Voidfall oferuje tryb rywalizacji, kooperacji i solo. Gra jest osadzona w złowieszczej, feudalnej przyszłości. Gens Q. Jest to o wiele łatwiejsze niż się na początku wydaje. Kiedy już się nauczysz zasad, gra będzie naprawdę przyjemna. Polecam również zakupić insert. Ocena B G G osiem przecinek sześć, a zdobyła dwa tysiące siedemset głosów. Na miejscu trzecim wielki powrót na listę I S S Vanguard od Awaken Realms. Gra pewnie dlatego wróciła na listę, ponieważ edycje wspieraczkowe już do Was trafiają, a te wielkie pudła robią naprawdę wrażenie. Draft elementów, eksploracja, figurki, gra kooperacyjna, gra przygodowa, kampania, kosmos, kości, science fiction. Ma Art N to moja trzecia gra od Awaken Realms i jestem jej wielkim fanem. Mechanika gry, rozbudowana, wciągająca fabuła, poziom szczegółowości, wszystko jest idealne. Ocena B G G osiem przecinek sześć, a zdobyła dwa tysiące siedemset głosów. A na miejscu drugim utrzymała swoją pozycję era innowacji od Portal Games. A cena tej gry to dwieście czterdzieści pięć złotych. dwanaście asymetrycznych frakcji, a każda może zasiedlić jeden z siedmiu rodzajów terenu, dający unikatową przewagę. Każda gra to nowa kombinacja frakcji, terenów i zdolności. To wręcz astronomiczna regrywalność. Somerkl.
Cieszę się, że era innowacji jest moją pierwszą grą z uniwersum Terra Mystica. Automa jest bardzo dobrze wykonana i zapewnia niesamowitą regrywalność. Ocena B G G osiem przecinek osiem, a zdobyła dwa tysiące czterysta głosów. I na miejscu pierwszym Heroes trzy od Archon Studio. Na pewno żadna gra nie pobije już tego rekordu należącego do Heroes trzy w byciu numerem jeden w tych zestawieniach. I troszeczkę już mnie to męczy, dlatego właśnie w tym momencie kończę odcinek.